Matko jedyna, kto to robił tą instalację? Zobaczcie, przewody niepoopisywane, niepogrupowane, tutaj coś dynda, tutaj coś wisi. O co w ogóle tutaj chodzi? A to jest najlepsze, zobaczcie. Czy to jest jakiś nieśmieszny żart? Kto to w ogóle robił? To nie robił chyba elektryk, tylko jakiś budowlaniec. Masakra jakaś. Jak ja mam to wszystko teraz podłączyć, jak tu nie wiadomo, o co chodzi?
Nie wiadomo, k***a, o co chodzi.
Przy okazji składania rozdzielnicy wpadłem na pomysł, żeby nagrać Wam krótki materiał, jak poradzić właśnie sobie z takimi przewodami, które są nieopisane. I no, przyczyn takiego nieopisania może być kilka. Po pierwsze, zapomnimy opisać przewód. Po drugie, no, opisany wcześniej przewód obcinamy, gdzie na obciętej końcówce był właśnie numer obwodu i teraz nie wiemy tak naprawdę, gdzie ten przewód szedł i co to jest za przewód, głowimy się i musimy coś tam wykombinować. No i trzecia opcja, która niestety również się zdarza, przychodzi elektryk na budowę i z przyczyn od niego niezależnych w połowie pracy no musi skończyć tą pracę. Następnie przychodzi drugi elektryk, który po tym pierwszym elektryku kończy jego robotę, ale i tak nie daje rady, na co musi przyjść trzeci elektryk, który bierze najwięcej pieniędzy, który musi poskładać to wszystko zusammen do kupy, żeby jakoś to wszystko działało. I akurat taką sytuację mieli moi znajomi, którzy w zeszłym tygodniu weszli sobie na robotę. Teoretycznie deweloperka, nowy budynek, a jednak taki bałagan, jakby po prostu tam petarda wybuchła i pomieszała wszystkie przewody. Pokażę Wam dwa sposoby, z czego pierwszy sposób będzie taki, powiedzmy, amatorski, kaskaderski, a drugi sposób będzie sposobem profesjonalnym. Jedziemy z tematem. Dla przypomnienia, moi drodzy, instalacja jest wykonana oczywiście przeze mnie. Ta część lokalu jest zasilona nowymi przewodami, jest zupełnie nowa instalacja. Druga część lokalu, która jest z tej strony, też ma nowe przewody, z tym, że akurat no, musiałem to wszystko wyciągnąć, rozebrać i teraz muszę sobie od nowa wszystko po prostu poszukać. Tak więc tak to wygląda. I teraz tak, pierwszy sposób, czyli sposób amatorski, to w przypadku, kiedy na przykład mamy założony osprzęt tutaj w lokalu, tak jak u mnie, widzicie, że wszystko jest pozakładane i chcemy na przykład odnaleźć przewód, który zasila nam, załóżmy to gniazdko. No tutaj troszeczkę akryl musi przyjść, tak więc też nie komentujcie, proszę Was. Załóżmy, że chcemy odnaleźć zasilanie tego gniazdka. Musimy sobie włożyć jakiś odbiornik do tego gniazdka. W moim przypadku akurat będzie to taka prowizorka, czyli żarówka po prostu z wtyczką. Tak więc no też uważajcie, bo tak jak widzicie tutaj mogą być jakieś niebezpieczne akcje, jeżeli po prostu coś tam dotkniecie. No i teraz musimy obrać sobie przewody i zobaczyć, który przewód będzie akurat zasilał nam tamto gniazdko. No i załóżmy, że mamy taki przewód obrany i musimy no niestety po kolei sobie posprawdzać, który obwód idzie gdzie. Warto sobie takich żarówek kilka przygotować, żeby po prostu nie latać w kółko. I teraz podłączamy sobie na krótko do złączek WAGO.
Załączamy zasilanie i patrzymy, która żaróweczka się zaświeciła. Akurat trafiłem, zobaczcie moi drodzy, tak więc misja zakończona sukcesem. Mamy prąd, możemy ten przewód opisać. Drugi sposób, i to bardziej cywilizowany, to zaopatrzenie się w jakiegoś rodzaju miernik. I ja akurat pożyczyłem tego typu urządzenie od mojego kolegi. Koszt około 100 zł na Allegro, podlinkuję Wam w opisie pod filmem. Ja swój już zamówiłem, <laughs> genialna sprawa. I teraz tak, składa się on z nadajnika i z odbiornika. Po włączeniu tego nadajnika, który podpinamy gdzieś tam na krokodylki do instalacji, do jakiegoś przewodu, który chcemy odnaleźć. No w moim przypadku to będzie utrudnione, bo tak jak widzieliście, osprzęt jest założony, dlatego muszę sobie jakąś wtyczkę ogarnąć z przewodami, podpiąć i tak dalej, i tak dalej. Podpinamy i tym lokalizatorem lokalizujemy przewód, moi drodzy. Zobaczcie, tutaj on wydobywa się z tego urządzenia jakiś tam dźwięk. Po zbliżeniu do lokalizatora dźwięk się zgłaśnia, tak? I w tym momencie możemy sobie zlokalizować przewód, nie musimy go obierać, ani nic z nim innego robić. Za chwilę Wam pokażę, jak to działa, bo to jest po prostu no, genialne. No i dobra, prowizorka zrobiona, tak to wygląda, moi drodzy. Miernik podłączony do gniazda i w ogóle Wam powiem jeszcze, że tym miernikiem możecie również sprawdzić przewody komputerowe, czyli LAN. Tutaj macie akurat RJ, którą możecie wpiąć sobie do gniazda. Bardzo fajna sprawa. I teraz tak, bierzemy sobie przewody, które akurat mamy w rozdzielni i chcielibyśmy przedzwonić, powiedzmy sobie tak językiem gromadnym, czyli powiedzmy no fachowym. I tak jak widzicie, mam tutaj przewody, które muszę ogarnąć. Nie wiem, który jest który. Bierzemy sobie miernik, wciskamy i po kolei. Widzicie? Czyli mamy odnaleziony przewód, który nie musimy obierać, który po prostu no, może sobie wisieć. Bierzemy sobie do ręki. Ok, to jest nasz przewód, super sprawa. Obrałem sobie ten przewód, podłączę go za chwilę na krótko i zobaczę, czy faktycznie to jest ten przewód z tego gniazda. Wpinam do wago, ok, zapięte, załączam zasilanie i zobaczcie, moi drodzy, nastała światłość. Prawda, że zarąbiste? No i teraz macie przykład, jak za niecałe 100 zł ułatwić sobie życie. No to jest po prostu niesamowite. Tak więc tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że patent Wam się przydał. Jeżeli ktoś miał taki problem i znalazłem rozwiązanie, możecie pochwalić się w komentarzu. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.